Mam 63 lata i przez ostatnie 2 miesiące sypiałam z mężczyzną, który nie jest moim mężem. I najgorsze jest to, że nigdy nie czułam się bardziej żywa. Nazywam się Krystyna i przez 38 lat byłam żoną Marka. Mieszkamy w spokojnej dzielnicy Krakowa, w domu, który kupiliśmy, gdy dzieci były małe. Mamy dwoje dorosłych dzieci. Kasia ma 36 lat i mieszka w Warszawie, a Tomek 32 i właśnie kupił mieszkanie w Gdańsku z narzeczoną. Z zewnątrz nasze życie wygląda idealnie. Stabilne małżeństwo, dom z ogrodem, wakacje raz w roku nad Bałtykiem, ale w środku? W środku byłam pusta przez tak długi czas, że zapomniałam, jak to jest czuć cokolwiek. Marek pracuje jako kierownik w firmie budowlanej. Ostatnie 10 lat to była nieustanna praca, wyjazdy, spotkania. Rozmawialiśmy tylko o rachunkach, o tym, co trzeba naprawić w domu, o dzieciach. Ale o nas? O mnie? Nigdy. Stałam się niewidzialną we własnym małżeństwie. Przestał patrzeć na mnie tak jak kiedyś. Przestał dotykać mojej ręki przy stole. Przestał pytać, jak się czuję. Byłam tylko częścią dekoracji, kimś, kto gotuje obiady i utrzymuje dom w czystości. Jeśli podobają Ci się takie prawdziwe historie z życia, kliknij przycisk subskrybuj poniżej. Potrzebuję Twojego wsparcia, aby dotrzeć do 5000 subskrybentów. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. Wszystko zmieniło się 3 miesiące temu, gdy Marek dostał dwutygodniowy kontrakt w Poznaniu. Wyjechał w poniedziałek rano, zostawiając mnie samą w tym wielkim, cichym domu. Tego samego wieczoru moja sąsiadka Beata zapukała do drzwi. Beata to energiczna kobieta po 50, która zawsze wydawała się żyć pełnią życia. Zapytała, czy nie chciałabym pójść z nią na kurs rysunku, który właśnie rozpoczął się w lokalnym centrum kultury. Wahałam się. Nie rysowałam od 30 lat, odkąd miałam dzieci. Ale coś w jej entuzjazmie, a może desperacja w moim własnym życiu, sprawiły, że powiedziałam tak. W środę wieczorem poszłyśmy razem. Sala była jasna, pełna sztalug i zapachu farb olejnych. I tam, przy tablicy, stał on. Piotr. Piotr miał 47 lat. Ciemne włosy z siwymi pasmami, okulary w cienkich oprawkach i uśmiech, który rozświetlał całe pomieszczenie. Mówił o sztuce z taką pasją, że każde jego słowo wydawało się żywe. Ale co najważniejsze, patrzył na nas. Naprawdę patrzył. Nie tylko na nasze rysunki, ale na nas jako ludzi. Gdy podszedł do mojej sztalugi tej pierwszej nocy, pochylił się i powiedział cicho: Ma pani bardzo delikatne pociągnięcia. Widać wrażliwość w każdej linii. Nikt nie mówił do mnie w ten sposób od dziesięcioleci. Poczułam, jak rumieniec zalewa mi twarz jak nastolatce.
Zaczęłam przychodzić na każde zajęcia. 2 razy w tygodniu, środa i piątek. Marek nawet nie zauważył, gdy wrócił z Poznania. Nie zapytał, gdzie byłam, co robiłam. Po prostu wrócił do swojej rutyny, do telewizora i komputera. A ja? Ja zaczęłam żyć dla tych wieczorów. Piotr był niewiarygodnie uważny. Pamiętał szczegóły, że wspomniałam o mojej córce, że kiedyś lubiłam malarstwo impresjonistów, że piję herbatę z cytryną, nie z mlekiem. Po miesiącu zaproponował, żebym została po zajęciach na indywidualną konsultację, żeby pomóc mi z techniką światłocienia. Pomóż mi osiągnąć cel 5000 subskrybentów. Kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj i bądź częścią tej społeczności. Twoje wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Zostałam. Zostaliśmy sami w pracowni. Światło było miękkie, zapach kawy unosił się w powietrzu. Staliśmy przy mojej sztaludze i on pokazywał mi, jak prawidłowo trzymać pędzel, jak nakładać cienie. Jego ręka dotknęła mojej, by poprawić chwyt. To był prosty gest, niewinny. Ale prąd, który przeszedł przez moje ciało, nie był niewinny wcale. Podniosłam wzrok i nasze oczy się spotkały. Czas stanął w miejscu. Krystyna, powiedział cicho, nie wiem, czy powinienem to mówić, ale jest w tobie coś wyjątkowego. Coś, co sprawia, że nie mogę przestać o tobie myśleć. Powinnam była wyjść. Powinnam była powiedzieć, że jestem mężatką. Ale przez 38 lat nikt nie widział we mnie niczego wyjątkowego. Byłam tylko żoną, matką, gospodynią. A ten mężczyzna widział mnie. Prawdziwą mnie. Ja też o tobie myślę, wyszeptałam, zanim zdążyłam się powstrzymać. Nie wiem, kto zrobił pierwszy krok, ale nagle jego usta były na moich, a ja całowałam go z desperacją kobiety, która tonęła przez lata i wreszcie znalazła powietrze. Było to niesamowite i przerażające jednocześnie. Czułam się jak zdrajczyni, ale też jak kobieta, która po raz pierwszy od dziesięcioleci czuła się naprawdę żywa. Odsunęliśmy się, oboje ciężko oddychając. Co my robimy? Zapytałam. Nie wiem, odpowiedział, ale nie chcę, żeby to się skończyło. Ja też nie chciałam. Następne tygodnie były jak sen. Spotykaliśmy się w jego małym mieszkaniu w Podgórzu po zajęciach. Rozmawialiśmy godzinami o wszystkim. O sztuce, o życiu, o marzeniach, których żadne z nas nie zrealizowało. Piotr był rozwodnikiem, bez dzieci. Powiedział mi, że większość życia poświęcił sztuce, a teraz żałował, że nie miał kogo kochać. A potem były te momenty, gdy przestawaliśmy rozmawiać, gdy jego ręce odkrywały moje ciało, które myślałam, że już umarło. Nie chcę wchodzić w szczegóły. To nie o to tutaj chodzi. Ale po raz pierwszy od tak dawna czułam się piękna. Czułam się pożądana. Czułam się jak kobieta. Nie tylko jak funkcja w czyimś życiu. Jeśli chcesz wiedzieć, co stało się dalej, zostań i subskrybuj kanał. Dążymy do 5000 subskrybentów i ty możesz pomóc nam osiągnąć ten cel. Kliknij subskrybuj teraz. Ale wina przyszła jak fala. Zwłaszcza w nocy, gdy leżałam obok Marka, który chrapał nieświadomy.
Co ja robiłam? Byłam w związku od 38 lat. Złożyłam przysięgę przed Bogiem, rodziną, przyjaciółmi. A teraz łamałam każdą z tych obietnic. Ale jednocześnie. Dlaczego czułam, że po raz pierwszy od lat robię coś dla siebie? Dlaczego czułam, że to Marek zdradził mnie pierwszy, ignorując mnie przez wszystkie te lata? Próbowałam zakończyć to z Piotrem kilka razy. To jest złe, mówiłam. Jestem mężatką, mam dzieci. To musi się skończyć. Za każdym razem patrzył na mnie z tym smutnym, rozumiejącym spojrzeniem. Rozumiem, mówił, ale czy naprawdę jesteś szczęśliwa w tym małżeństwie? Czy on w ogóle cię widzi? Nie mogłam odpowiedzieć, bo wiedziałam, że odpowiedź to nie. Wszystko eksplodowało 2 tygodnie temu. Było piątkowe popołudnie i Marek miał wrócić dopiero w niedzielę z kolejnego wyjazdu do Wrocławia. Byłam u Piotra. Leżeliśmy na kanapie, owinięci kocem, rozmawiając o tym, czy mam wystarczająco dużo talentu, żeby zorganizować małą wystawę moich prac. Piotr trzymał moją dłoń i mówił mi, że mam przejście, że moja sztuka zasługuje na to, by była widziana. I wtedy rozległ się dzwonek do drzwi. Zamrozłam. Czekasz kogoś? Zapytałam. Nie, odpowiedział Piotr, równie zaniepokojony. Nie wiem, co mną kierowało, ale podeszłam do okna i przez zasłonę spojrzałam na dół. I zobaczyłam go. Marka. Stojącego przed drzwiami budynku Piotra. Całe moje ciało zamieniło się w kamień. To mój mąż, wyszeptałam. Panika na twarzy Piotra była lustrzanym odbiciem mojej. Co on tutaj robi? Skąd wie? Nie wiem. Dzwonek znów zabrzmiał, tym razem dłużej, bardziej nalegająco. Zostań ze mną do końca tej historii. To dopiero połowa dramatu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij przycisk poniżej. Pomóż mi osiągnąć 5000 subskrybentów. To naprawdę proste, a dla mnie znaczy wszystko. Piotr wstał, poprawił ubranie. Nie odpowiem, powiedział cicho. Czekaliśmy w milczeniu. Minuty ciągnęły się jak godziny. W końcu dzwonek przestał brzmieć. Usłyszałam kroki oddalające się po schodach. Podeszłam ponownie do okna i zobaczyłam Marka odchodzącego ulicą z telefonem przy uchu. Mój telefon zadzwonił. To był Marek. Z drżącymi rękami odebrałam. Gdzie jesteś? Zapytał jego głos brzmiący zmęczenie i dziwnie łagodnie. Wyszłam z Beatą. Skłamałam. Głos drżał mi jak szalony. Dlaczego pytasz? Wróciłem wcześniej. Chciałem cię zaskoczyć, ale ciebie nie ma w domu. Zaraz wracam, powiedziałam i rozłączyłam się, zanim mógł zadać więcej pytań. Piotr patrzył na mnie z przerażeniem. Co teraz? Zapytał. Muszę iść, powiedziałam, łapiąc kurtkę. Muszę to naprawić. Krystyna, zaczekaj. Zaczął, ale już byłam przy drzwiach. Gdy dotarłam do domu pół godziny później, Marek siedział w kuchni przy stole. Nie krzyczał. Nie wyglądał nawet na wściekłego. Wyglądał na załamanego.
Usiądź, powiedział cicho. Usiadłam, czując, jak serce wali mi w piersi. Czy wie? Jak mógłby wiedzieć? Przecież nie otworzył drzwi Piotr, nie widział mnie tam. Musimy porozmawiać, zaczął Marek, patrząc mi prosto w oczy. I muszę ci coś powiedzieć. Coś, co powinienem powiedzieć dawno temu. Poczułam, jak świat zaczyna się przechylać. Miałem romans, powiedział, a słowa wisiały między nami jak miecz. Przez prawie 2 lata. Z kobietą z pracy. Skończyło się 3 miesiące temu, gdy ona została przeniesiona do oddziału w Szczecinie. Nie mogłam oddychać. Nie mogłam myśleć. Wiem, że to było złe, kontynuował, a w jego oczach pojawiły się łzy. Wiem, że nie zasługujesz na to. Ale gdy to się skończyło, zdałem sobie sprawę z tego, co traciłem. Uświadomiłem sobie, że przez wszystkie te lata zaniedbywałem cię. Ignorowałem. Traktowałem jak mebel. I chcę to naprawić. Chcę, żebyśmy wrócili do tego, kim byliśmy. Patrzyłam na niego kompletnie oszołomiona. On mnie zdradził. Przez 2 lata. I teraz, gdy jego romans się skończył, chciał, żebym była zapasowym rozwiązaniem. Jesteś ze mną do tej pory? Dziękuję za to. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz. Kliknij czerwony przycisk subskrybuj i pomóż nam dotrzeć do 5000 subskrybentów. Twoja subskrypcja jest bardzo ważna, ale jednocześnie. Czy ja byłam lepsza? Czy nie robiłam dokładnie tego samego? Byłam w połowie romansu, gdy on wyznawał swoją zdradę. Jak mogłam go osądzać? Powiedz coś, poprosił Marek, a w jego głosie było błaganie, którego nie słyszałam od lat. Potrzebuję czasu, powiedziałam w końcu, bo to była jedyna prawda, jaką miałam. Przez następne dni żyłam w jakiejś dziwnej mgle. Marek nagle był super uważny. Przynosił mi kawę do łóżka, pytał o mój dzień, proponował wspólne spacery. Jakby próbował odzyskać coś, co straciliśmy lata temu. A może próbował odzyskać mnie, zanim zdążyłam odejść. A ja? Ja byłam rozdzielona na pół. Piotr dzwonił, pisał. Musimy porozmawiać, pisał. Co się dzieje? Dalej mnie kochasz? Czy go kochałam? Mogłam go kochać po zaledwie kilku miesiącach? Czy to, co czułam, to była miłość? Czy tylko desperacja samotnej kobiety, która wreszcie poczuła się zauważona? Ale z drugiej strony Marek. 38 lat. Wspólne życie. Dzieci. Dom. Historia. Czy mogłam wyrzucić to wszystko przez okno dla mężczyzny, którego znałam zaledwie 3 miesiące? I wtedy przyszła kolejna bomba. Zadzwoniła Kasia, moja córka. Mamo, tata mi powiedział. Powiedziała podekscytowana. Powiedział, że próbujecie naprawić małżeństwo, że planujecie wyjazd romantyczny. Jestem tak szczęśliwa. Zawsze marzyłam o tym, żebyście byli szczęśliwi razem. Zamarłam. Marek powiedział dzieciom. Zanim nawet podjęłam jakąkolwiek decyzję.
Gdy rozłączyłam się z Kasią, zadzwonił Tomek. To samo. Marek opowiedział im jakąś historię o tym, że przechodzimy trudny okres, ale pracujemy nad odbudową naszego związku. Dzieci były zachwycone. W końcu ich rodzice będą szczęśliwi. Poczułam się uwięziona. Jak mogłam teraz powiedzieć im prawdę? Że ich ojciec miał dwuletni romans? Że ja też mam romans? Że nie wiem, czy chcę zostać w tym małżeństwie? Naciśnij subskrybuj teraz, jeśli chcesz dowiedzieć się, co zdecyduję. Zbliżamy się do 5000 subskrybentów dzięki tobie. Każda subskrypcja pomaga mi dzielić się tymi prawdziwymi historiami. Spotkałam się z Piotrem w kawiarni w centrum Krakowa, z dala od naszej dzielnicy. Wyglądał na wyczerpanego. Co się dzieje, Krystyna? Zapytał, biorąc moją rękę przez stół. Od tygodnia prawie się nie odzywasz. Opowiedziałam mu wszystko. O wyznaniu Marka. O tym, że dzieci myślą, że ratujemy małżeństwo. O tym, jak bardzo jestem zagubiona. Piotr milczał długo, po czym powiedział: Kocham cię. Wiem, że to szybko, ale to prawda. Kocham cię tak, jak jesteś, jako artystkę, jako kobietę, jako osobę. Nie jako kogoś, kto ma mi robić obiad czy prać koszulę. Jako ciebie. Łzy napłynęły mi do oczu. Ja też cię kocham. Wyszeptałam i to było prawdą, ale to też nie była cała prawda. Ale masz 38 lat historii z nim, dodał cicho, jakby czytał w moich myślach. Dzieci. Życie. Rozumiem, że to nie jest prosta decyzja. Nie wiem, co robić, wyznałam. Musisz zdecydować, co sprawia, że czujesz się najbardziej sobą, powiedział. Nie co jest wygodne, nie co chcą inni, ale co sprawi, że poczujesz, że twoje życie jest twoim życiem. Tej nocy Marek zaprosił mnie na kolację do eleganckiej restauracji nad Wisłą. Zarezerwował stolik przy oknie, zamówił wino, które lubiłam 20 lat temu, zanim przestał zauważać takie rzeczy. Wiem, że to nie wystarczy, powiedział, biorąc moją dłoń. Wiem, że sprawiłem ci ból, ale kocham cię, Krystyna. Zawsze cię kochałem, nawet gdy byłem głupi i zagubiony. Daj mi szansę. Daj nam szansę. Patrzyłam na niego, na tego mężczyznę, z którym spędziłam większą część mojego życia. I widziałam szczerość w jego oczach. Ale czy to była szczerość miłości? Czy szczerość strachu przed samotnością? Potrzebuję więcej czasu, powiedziałam ponownie, bo to była jedyna rzecz, której byłam pewna. Ostatnie 2 tygodnie były torturą. Marek był uważny, czuły, zaangażowany. Piotr był cierpliwy, ale widziałam ból w jego oczach za każdym razem, gdy mówiłam, że jeszcze nie podjęłam decyzji. A ja byłam rozrywana na kawałki. Bo oto prawda. Z Markiem mam bezpieczeństwo, stabilność, historię. 38 lat życia, które nie są tylko złe. Było też dużo dobrego, zwłaszcza na początku. Wychowaliśmy razem dwoje wspaniałych dzieci. Mamy dom, wspomnienia. Ale z Piotrem.
Z Piotrem czuję się żywa, widziana, ceniona. Po raz pierwszy od dekad nie jestem tylko żoną kogoś czy matką kogoś. Jestem Krystyną, artystką, kobietą, osobą z własnymi marzeniami i pasjami. Pomóż mi dotrzeć do 5000 subskrybentów. Jeśli podobają Ci się takie prawdziwe historie, kliknij subskrybuj. To naprawdę wiele dla mnie znaczy i pomaga mi dzielić się tymi emocjonalnymi opowieściami. Wczoraj obie sytuacje doszły do punktu krytycznego. Marek powiedział, że zarezerwował wyjazd dla nas do Zakopanego na następny weekend. Romantyczny hotel, spa, wszystko. To może być nasz nowy początek, powiedział z nadzieją w oczach. Tego samego wieczoru Piotr zapytał, czy jest dla nas przyszłość, bo jeśli nie, muszę to wiedzieć. Nie mogę żyć w niepewności. I teraz siedzę tutaj o 3:00 nad ranem w salonie mojego domu, podczas gdy Marek śpi na górze, a telefon z wiadomością od Piotra leży na stoliku przed kawą. I nie wiem, co robić. Czy wybieram mężczyznę, z którym spędziłam większość mojego życia, który mnie zdradził, ale teraz chcę naprawić nasze małżeństwo? Mężczyznę, z którym mam historię, dzieci, całe życie? Który oferuje mi bezpieczeństwo i znajome życie, nawet jeśli nie czuję się przy nim naprawdę żywa? Czy wybieram mężczyznę, którego znam zaledwie kilka miesięcy, ale który sprawia, że czuję się jak prawdziwa kobieta po raz pierwszy od dziesięcioleci? Który widzi mnie, naprawdę mnie widzi, nie tylko jako żonę czy matkę, ale jako mnie. Ale z którym nie mam pewności, jak długo to uczucie potrwa i który oznaczałby destrukcję całego życia, które zbudowałam. Jak mogę wybrać między obowiązkiem a szczęściem? Między przeszłością a przyszłością? Między bezpieczeństwem a pasją? I co najgorsze, co jeśli niezależnie od tego, co wybiorę, będę żałować? Co jeśli zacznę się zastanawiać, co by było, gdyby? Mam 63 lata. Myślałam, że ta część mojego życia już się skończyła. Część, w której czuję pragnienie, pasję, tę elektryczność bycia żywą. Myślałam, że po prostu wygasnę powoli obok Marka aż do końca. Ale teraz, gdy wiem, jak to jest znowu to poczuć. Czy mogę z tego zrezygnować? Ale czy mogę też zrezygnować z 38 lat małżeństwa? Z moich dzieci myślących, że wszystko się układa? Z życia, które znam? W piątek Marek chce odpowiedzi o Zakopane. Piotr powiedział, że musi wiedzieć do końca tygodnia, czy ma sens dalej czekać. I ja po prostu nie wiem. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij subskrybuj. Teraz. Pomóż mi osiągnąć 5000 subskrybentów. Twoja subskrypcja naprawdę robi różnicę i pozwala mi nadal dzielić się tymi historiami z wami. Więc teraz zadaję to pytanie tobie. Tak, tobie, który słucha tej historii. Co byś zrobił na moim miejscu? Czy wybrałbyś stabilność znanego, nawet jeśli nie jest doskonałe?
Czy zaryzykowałbyś wszystko dla szansy na prawdziwe szczęście, nawet jeśli może być krótkotrwałe? Czy w wieku 63 lat mam prawo wybrać siebie, nawet jeśli to oznacza rozbicie rodziny, zranienie dzieci, zniszczenie życia, jakie znałam? Czy zasługuję na to, by czuć się żywa, nawet jeśli wiąże się to z bólem dla innych? Napisz w komentarzach, co byś zrobił. Bo szczerze, naprawdę potrzebuję usłyszeć, co myślą inni ludzie. Może twoja perspektywa pomoże mi zobaczyć coś, czego nie widzę. Mam 3 dni na podjęcie decyzji, która zmieni resztę mojego życia. I nigdy nie byłam tak przerażona. Co byś zrobił na moim miejscu?